O, psychopatyczny Trevor idzie se, idzie se i skacze z dachu se. I ma misję gdzieś. A my zaczynamy niedzielny weekend z Bazaltem. Tralalala w G T A. <laughs> Tak, yy, dopasujmy się psychopatycznie do Trevorka. Co oni cały czas ode mnie kurwa chcą, bo cały czas mi jakieś es em esy przychodzą. Do bazy z kilku... Kilka oni... To jest on czy nie ten konwój jakiś? No ja pierdolę, no to spróbujmy. Trevorem. Już przy okazji. Wyłączmy radyjko, już tym motocyklem będzie najłatwiej. Najszybciej może. Też. Eee, dojechać tam. Chociaż to jest tam, a my jedziemy tak... Bo ich popierdoliło, że ja takim łukiem będę jechał. Gdzie? No krosa walimy, no bez przesady. No tutaj akurat to nie jest problem. Tylko nie umrze od skoku, dobrze? Miło będzie. I abadabadu! O, dobra. Tu jest gdzieś. Dobra, czekajcie, bo ja tu zaznaczam. A on już jest tu. To jest chyba taka motyw, że on chyba umie mi spierdzielić ten. Ja trochę mam, kurde, mało życia jak na walkę z żołdakami, no ale spróbujemy, najwyżej umrzemy, no. Co tu jest? A, to jest to, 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 to jest taka misja dodatkowa. Ale to trochę związana z G T A Online bardziej. Troszeczkę. Znaczy w G T A Online nam się odblokuje to auto, jak, jak ją przejdziemy. Ale to już mamy odblokowane. Jadą. O kurwa. Dobra, szybko. Dobra. Gdzie on jest? O ty kurwa! Jak on to zrobił? Dobra. Caps lock. Nie, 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 nie. Wszyscy? Nie. Caps, caps lock!
Nie zabijajcie mnie! Chyba się udało. Finalnie chyba się udało. Dobra. Uff, dzięki kapslokowi, bo oni mnie tu normalnie za, przy, tak przyatakowali, że hej. Dobra, i tą ciężarówkę mam. Te, to w sumie łatwo poszło. Pamiętam, że chyba za pierwszym razem, za pierwszym razem tego nie zrobiłem. O, jak pierwszy raz przychodziłem. Bo oni mi chyba uciekli, jak zacząłem... Jakoś to tam było. Fajnie furgoce, ta furgocka. Ta plandeka. Fajny efekt. A ciekawe ile zżera, kurde, e, grafiki graficznej procesora. <laughs> To, że to se, że to se furgoce. Jak wiele tutaj algorytmów jest. Kurwa, ja tym też, tym też okrostes, tutaj transportowiec yy, ten, wojskowy, kurde, chyba da radę po takim terenie zwykłym. To nie? O, piękne skoki nawet wali, lepszy niż motorem. Przynajmniej nie umrzemy. Może spadniemy też z jakiejś mega wysokości. No bo nas tutaj, cholera, pociąg trachnie, ale nam się udało. Zawiozę to, no i nie wiem co dalej. O, akurat pociąg jedzie, by nas trachnął mógł. A nie, nie, nie! Dobra, uff. W odpowiednim momencie, w ostatnim w sumie mo możliwym momencie kontrol nacisnąłem i nie zrobiliśmy koziołka przez, przez maskę. Dobra, i już będziemy za sekundkę. No i nie wiem, czym się zajmiemy następnym, no. Coś tu jest jakiegoś tam, tam coś było jeszcze. Zaraz, no Trevorem, no to Trevorem już, no. Nie zabiliśmy kotka! Przelejechaliśmy, pod, w sensie pod nami ten się zmieścił. Och, to dobrze, tyle. Tyle dobrze. Mikasa Sukasa. Ja wiem, co jakiego ja kiedyś faila tu odjebałem. Ja tu parkowałem. Jakoś tak dziwnie, nie wiedziałem co ten. I pisnąłem w tą przyczepę, no właściwie naczepę z tym i wybuchło mi to wszystko.
Oh,
<laughs> Dobra, zapiszmy. Część przygotowań do skoków Paleto zakończona, został jeszcze ten sprzęt wojskowy, więc zajmij się. A tylko, tylko sprzęt wojskowy? W sumie szybkie te, szybkie te przygotowanie do skoku. Powiem wam. Tam furka stoi, to sobie weźmiemy ją.
Lester the Molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back of my office.
Okay, Trevor, the... Trevor, uh, <clears throat> I'll let you know when the score is happening.
Keep me in the loop, bud.
No kurde, hopie!
Smack dab into my fist.
Happy now?
No i co? Takie kurwa cwaniaki.
Oh, sorry, I hurt you.
Dobra, co oni od nas chcieli? No, dobra, dobra, I know, I know. To jest Trevor. Tak to, to nie ma żadnych innych misji, to chyba jest taka główniejsza na ten moment. To do Trevora, do domku chyba mamy podjechać. Ja, no i oczywiście gwiazdka, bo się spruli. Czasami zaczynają i się sp- się spruwają. Dobra, jedź. Tu. Wymienimy taktycznie. No i możemy jechać. Nie wiem, czy nam wbije się misja, żebyśmy mogli wejść w nią. Bo to różnie bywa właśnie z tymi misjami. Tak. Tak. Gdzie jest domek Trevora? Tu. No, ale tu nie wjeżdżaj mi na takie górki tym hammerem. Tylko zaparkujmy sobie go może w garażu nawet. Pokuśmy się. Tu co się dzieje? Nas przestali gonić i zaczęli gonić jakiegoś faja, fajansiarza. No. Dobra. I uciekamy. I uciekamy stąd. Dobra. I co my tu mamy zrobić w, u Trevorka? W domku. Czy to jest w ładnym domku? Myślę, że to nie jest w ładnym domku. Myślę, że...
Hey, Jimmy, it's your dad.
Co on robi? Co on pije z, kani z kanistra?
Listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom, too, will ya? And Tracy. Please, son.
Your daddy's been a bad boy. Uh, please, uh, <laughs> you want a sniff?
The fuck is wrong with you?
Oh.
O kurwa.
<laughs> Now, see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Oh, man. It's cheap, but it's good.
Okej.
Gasolina? No.
Wow. Sorry, Missus M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb.
Oh, fuck you.
Okay. <laughs>
Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend?
Why do you care?
I don't care.
Just trying to conversate.
Well, I was out putting some people in their place.
Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight.
Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit, the picket fences, the fucking happy endings.
Jest bardziej w-, taki wyrafinowany.
And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far.
Ma klasę, a ty Trevor to nie za bardzo.
Oh yeah, you've achieved perfect balance.
Balance. <laughs> You've gone. Man, ten years in the sun, your brain is melted.
A ta się tam kręci w dupie, ma to prasuje.
You, you say words that have no meaning. What is balance, huh?
W różowym dresiku.
Huh? I fucking kill only on the weekends. So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know.
<laughs> Oh, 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 okay.
Yeah, sane, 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 sane. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic.
Co?
<laughs> Okay, yeah.
Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole?
I don't know, but I'll try.
Well, that, I like your honesty on.
No. Oni to są, mają taką śmieszną tą relację.
I uh, spoke to Franklin.
Why?
Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help.
So you're ensuring that we lie low.
No jak jest hajs.
Out here, by calling L S and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit?
You know what? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself.
You're right. I did do that.
No.
Apologize.
No. No.
It's not good enough. I'm leaving, all right? I might die. I hope you're happy.
All right? Hey, I'm coming with you.
Okej.
No.
Yes, I am.
No.
If nothing else, than to get out of this fucking dump.
You're not going.
Have fun, boys.
Oh, I'm going. Make sure you don't fuck it up.
<laughs>
Don't stay out too late.
Ta babka jest dobra. Dobra. Włączamy radyjko. Ile mamy jechać?
So what is Franklin doing for you anyway?
He's tailing some guys, Mikey.
Ja cię pierun.
Tailing.
Się myślałem, że umarliśmy z dupy. A, bo to jest to.
If he's back in Sandy Shores, why didn't I hear about it? God damn it!
Damn, these redneck fools know we on them now.
To jest to, dobra, myślałem. No dobra. O, muzyczka fajna. Zostawimy.
No, Chop. We can't...
Kurwa.
We can't deal with them yet. It's too many of them.
No po im chcę przebić, żeby było łatwiej. Czy się znowu nie da jakimś autu przebić opon? Chyba na to wygląda.
No tak. I zabić ich się też nie da. No co za chuj! No patrzcie, co tu się stało. No jedź, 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 bo ich zgubimy zaraz. Dawaj. Dawaj. Hamulec! No nie da się ich zabić tak. O nie, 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 nie. Nie, to faktycznie chyba ostatnio za dużo razy mówiłem tam do, do swojej dziewczyny, ogólnie do siebie i do was, coś za dobrze mi idzie do G T A. Dobra, w ogóle teraz nie strzelałem, szkoda nabojów.
Right off. Frank, you still there?
Dobra.
Yeah, I'm just about holding on to the road.
O! Dobra.
Yeah, I'm just about holding on to the road.
Dobra, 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 jedziemy.
We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road.
Hey, dog, can you, like, get on it?
Po co on Chompa wziął ze sobą na strzelaninę?
Because these dudes is rolling hard.
Tego też trochę nie
We're five minutes out from the chopper.
All right.
rozumiem, no ale... Kurwa, nie wypadnij znowu! Koziołkować co możesz. Ale się o... No nie, no! Kurwa mać! No nie wierzę, no najprostsze misje mi nie wychodzą, no kurwa, a trudne mi wychodzą. Ja pierdolę, no jebnie mnie coś zaraz.
No, Chop. We can't deal with them yet. It's too many of them.
Nie chcę mi się z nim gadać. Trzeci raz. Ja za dużo ich trzech jest, kurwa. Ja bym ich tu z wozu normalnie rozpierdolił, ale niestety misja trochę inaczej jest skonstruowana. Ja pierdolę, no żenada, powiem wam trochę. W moim wykonaniu. Jezus, przecież to nasze auto jest jakieś do dupy. Jakieś kurwa beznadziejne. Kurwa nie! No. Jezus, przecież ono się wypieprza na każdej hopce. Jakieś dno. Żadnego offroada mi da...
Elk in the road! Oh, fuck!
Ja pierdolę, mogli trochę... Mogli w drugą stronę odbić.
Shit on me!
I got your back, homie. Find him.
Udaj się do samochodu, no dobrze.
Oh, shit!
Okej.
Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out.
They crashed. They dead?
Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now.
Okej.
Don't worry.
I teraz zamiast ten, to jedziemy na lotnisko.
Incoming!
No po co, po co on się zaham-, zahamował to auto? Nie wiem, tu się dzieją czasem jakieś takie nie, nieznane
Incoming? Man, you're all business.
Yeah, well, this is kind of important.
ludzkości rzeczy.
These men don't like me, and they know we're back in the Sandy Shore, so... Here she is. The...
Ha! Ha!
Remember, she ain't mine, she's the company's.
Dobra, lecimy. Chodź, Michael, z pędzikiem. Siadaj do tego auta. Ej, Jezus, z helikoptera. Dobra, niestety teraz latanie helikopterem. To co uwielbiam. Ale może poleci jakoś całkiem sprawnie.
Look.
A da, jest tu radyjko w helikopterze.
Why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway?
There was a deal. The contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this close, and they stole it off me.
Hold up. If they stole your business, why do they want you dead?
Nie.
Ah, what's with all the questions? Can't you just take my side for once?
Bo ich rozpierdolił się, wkurzył.
Hey, I'm coming along for the ride, ain't I?
Yeah, but I sense your heart ain't in it.
Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table.
O, już widzę kółko, w którym mam...
Always with the quips!
O Jezus, przepraszam was bardzo.
You're such a depressing cynic.
Już widzę kółko, w którym mam się zatrzymać helikopterkiem.
Oh, poor Trevor.
I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions.
Wait a second. I remember this chopper. We used this to break into the I A A building. You stole it from the F I B?
No?
Not so! I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties aren't all in a twist over stolen office supplies, can you please use it to scan the forest for the O'Neills?
No i co? Dawaj. I co teraz?
Hey, hey, we here on the ground.
Dobra, ej, ej, tu jestem, widzą.
Them hick dudes in the woods.
That model's fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures.
I think I got one of them.
Any of them punks wading around in the shallows?
Załatwiony jeden. To jest deer.
Brought his ass down.
Deer, deer.
Not this time, Podno.
We gotta keep looking.
Tu jest jakiś facio. Zniknął. Okej. Ciekawa sprawa. To jest deer. Tam ktoś jest.
Unless moose have started walking on two legs, just one poor soul remaining.
Dobra. Tu jest deer, deer.
They're gonna be heading to higher ground.
Deer.
Check the hill. Move your aim to the left a bit.
Deer.
I think there's someone there.
Deer. Tu ktoś jest? Nie, to jeleń. Dobra, gdzie ten gościu może być?
I think I see someone to the right there. That's the boy wonder.
To jest Franklin z tym.
Something's coming. What the?
O ty kurde.
There's nothing to shoot at. He's behind a rock.
O kurde.
Let's do this, little homie. Fine.
Podążaj za cząpem, no podążam. Dobra. To biegniemy, bo ten jeden z, z tą, z wyrzutnią.
Track him down, Frank. We're about to get shot out of the sky here.
Don't worry, man.
Z wyrzutni, nagle z kieszeni wyciągnął R P G, no trochę jak my, ale...
We got this.
Dobra, lecę za cząpem, gdzie jest cząp?
If you swimming, I am too. Fuck. This water is cold as a motherfucker.
Dobra, chodź cząp. Chodź cząp. Gdzie on jest? No chodź cząp! No. Prowadź cząpa, nie kurde. Odpierdzielasz, wezmę sobie już karabin. O, jest, fajnie.
I felt that we close.
Tutaj jest, widać jak wystrzeliwuje rzeczy. No to cząp go załatwi?
Tear 'em up. Tear up that bitch.
I'm the last of my kind.
Dobra.
Last guy's done, homie.
Chłopie.
All right. Stay there. We'll come down and pick you up.
Załatwione. O nie, co my mamy zrobić? Kurde, najgorzej. Dobra, próbujemy. Tu.
All right, now that the angry hillbillies with rockets are dead, is there anyone else we should worry about trying to kill you?
Dobra, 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 zwolnij, zwolnij.
Oh, sure. Yeah, there's some bikers, the Chinese, Madrazo's people, but whatever.
Dobra.
Don't act like you're so popular.
Wylądowane.
Get it! Get it!
Wylądowane, możemy spadać. Cząp, wskakuj. No wskakuj, Cząp. No. No właśnie, Cząp. No. Coś się chyba zawiesił.
All right, back to the airfield.
Coś się zawiesił chyba, Cząp. Lek, lek, lekutko. Dobra, spadamy. Są tu jakieś światła?
You know the airfield's mine, don't you?
Nie.
Oh, yeah. You can afford a runway, but you can't afford to move out of that corrugated metal death shack.
Niestety nie, dobra, lecimy na to lotnisko, załatwić to.
So how you Doing? Well, we're alive.
I zobaczymy, co dalej się
Hey, good work down there.
I'm the one who says thank you.
tutaj u... u ten...
He was helping me.
Eee, co będziemy dalej musieli zrobić?
Thank you, Franklin. Yeah, it's cool, homie. And thank you, Chop.
Hey, are you gonna tell us exactly what we were helping with? I know you said these guys stole some business, but that doesn't really explain why they wanted you dead.
Oh, didn't I say what happened after they stole the contract?
Nope, you didn't.
No nie wspomniałeś!
Ugh, I went to their farm and I killed a lot of them and then I blew it up.
Killed a lot of them?
Yes! I think that was Elwood, Walton, and Wynn who we killed just then.
Ciekawe, ile faktycznie jest tych...
I killed Ernie, Earl, Dale, Doyle, Daryl, Dalton, and Don, and a few other guys when I blew up the farm. So, maybe this is kind of a revenge thing. I don't know.
Let's not forget that I'm the wrong party here. Yeah, you are definitely the wrong party.
Trevor jest kurde dobry. Oj, czekaj, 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 czekaj.
Oh, for sure.
Stop, zwolnij, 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 zwolnij.
Coming into land.
Serio muszę tam? Serio muszę tutaj wylądować? Dobra, no to leć tam. Ląduj. No, ląduj tam, tu. Idealnie, proszę bardzo.
Don't it feel good, huh?
Proszę bardzo, idealne w miejsce praktycznie.
Helping a friend in need?
Come on, Chop. Come on.
Oh, yeah.
Tak jak chcieliście, twórcy.
Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for.
Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town.
Sure.
Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in.
See you back at Casa Phillips, Mike.
Yeah, thanks for the warning.
Okej. A co z tym napadem? A co z tym napadem? Znaczy dzisiaj możemy sobie już odpuścić, bo... Bo, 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 bo dwadzieścia cztery minuty.
All right, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab.
A, no i jest napad. Dobra. To my sobie zakończymy w tym momencie, żeby ten niedzielny faktycznie był znowu krótszy troszeczkę. E, dobra, tym akcentem ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i cóż mogę wam rzec? Do zobaczenia. W, w sumie to jutro raczej, bo zaraz lecę następne odcinki <laughs> nagrywać, poniedziałkowy i wtorkowy. Dobra, dzięki wielkie. Elo, elo, Benz!